Witajcie w Krainie Składów! Dziś przygotowałam dla Was wielki przegląd marki Isana. Podpowiem Wam, co warto kupić i dlaczego. Zapraszam! Gdzie kupię? Isanę znajdziecie jedynie w Rossmannie, ponieważ jest to ich marka własna. Zakładam, że właśnie dlatego mogli pozwolić sobie na naprawdę niskie ceny produktów. Isanę na pewno warto znać, jeśli chcecie zaoszczędzić. Przejdźmy teraz do produktów. Maseczki do twarzy. W ofercie tej marki znajdziemy przede wszystkim bardzo tanie i warte uwagi maseczki różnego rodzaju. Przeważnie są to saszetki dzielące produkt na dwie porcje. Są to maseczki peel-off lub w postaci gęstego kremu. W ofercie znajduje się także maseczka w płacie, a jeśli wolicie kupić większe opakowanie, warto zainteresować się maseczką z glinką. Mam jednak uwagę co do tych produktów. Wersje peel-off raczej nie nadają się do bardzo wrażliwej skóry. Ale niech nie przeraża Was obecność alkoholi. Tutaj są potrzebne, aby maseczka zastygła. Z tych produktów najbardziej lubię maseczkę w płacie. Jest to najtańszy produkt tego typu, jaki znam. Lubię nakładać pod nią serum, wtedy działa jeszcze lepiej. Sama maseczka zawiera sok aloesowy, masło roślinne, oleje i ciekawe ekstrakty. Szampony. Wszystkie szampony w tych opakowaniach są według mnie ok, ale należy pamiętać, że to szampony silne i nie polecam ich do codziennego stosowania. Sytuacja wygląda podobnie w przypadku szamponów w kostce. Jeśli chodzi o odżywki do włosów, to w swojej cenie są ok. Jednak to nie jest nic, co koniecznie chciałabym Wam polecać. Po prostu ujdą. Ze wszystkich wspomnianych szamponów najciekawsza jest według mnie wersja przeciwłupieżowa. Moje włosy lubią proteiny. Nie jest też jakoś szczególnie wysuszający mimo mocnego detergentu. Zawiera nawilżającą betainę oraz łagodzący pantenol. Co ważne, zawiera także bardzo skuteczną substancję przeciwłupieżową, którą często znajdziecie w aptecznych preparatach przeciwłupieżowych. Mydła w piance. Są naprawdę godne uwagi i jeśli miałabym polecać Wam tylko jedną rzecz z Isany, to byłyby to właśnie te pianki. Mydłami są tylko z nazwy. To naprawdę świetne produkty także do mycia ciała, a u wielu osób sprawdzają się również do twarzy. Składy pianek są bardzo proste. To niemal same substancje myjące, bez ekstraktów, olejków i tak dalej. Zawierają jednak betainę i kwas mlekowy. Ze względu na niską zawartość substancji łagodzących, osoby z bardzo wrażliwą skórą mogą nie tolerować tych produktów do mycia twarzy. Ampułki. Są całkiem okej, ale z jakiegoś powodu potrafią się pienić. Lubię ich używać podczas tworzenia domowych kosmetyków, ale szczególnie dobrze sprawdzają mi się jako podkład pod maseczki w płachcie.
Ze wszystkich zestawów za najciekawszy uważam ten z trzema rodzajami ampułek. Można je dodawać do wcierek do włosów, do maseczek albo wykorzystać bezpośrednio na skórę. Poza głównymi witaminami zawierają także substancje łagodzące i lekkie olejki, jak na przykład olej z pestek winogron w czerwonych ampułkach, czy olej słonecznikowy w ampułkach zielonych. A wszystkie trzy rodzaje zawierają nawilżającą betainę. Depilacja. Poza maszynkami Isana ma także świetny krem do depilacji. Najdelikatniejszy, a jednocześnie najskuteczniejszy, z jakim miałam styczność. W aplikacji ma jednak wciąż stare zdjęcie opakowania. Znalazłam także sztyft do depilacji z fajnym składem. Ale wracając. Krem do depilacji pozwala na usuwanie włosków dzięki temu składnikowi. To bardzo silna substancja działająca na powierzchni skóry, dlatego też produkt zawiera substancje łagodzące i nawilżające. Pomadki ochronne. To chyba najtańsze pomadki z fajnym składem i działaniem. Warto jednak wspomnieć, że mogą się od siebie różnić nie tylko składem. Jedne są bardziej miękkie, a inne bardziej woskowe. Najbardziej lubię wersję z jeżynami. Pachnie owocowo, bardzo delikatnie barwi i jest przyjemnie miękka. Bazuje ona na oleju rycynowym, ale zawiera także woski. A na samym końcu składu mamy także olej z nasion czarnej porzeczki. Kremy do ciała. To kolejne produkty, które bardzo Wam polecam. Długi czas byłam ich ogromną fanką i kupowałam kolejne opakowania, jedno za drugim. Mają piękne zapachy i świetne działanie. Mój ulubiony to oczywiście ten z kakao i shea, ponieważ lubię słodkie zapachy. Zawiera olej kokosowy, masło shea i masło kakaowe. Kremy do rąk. Tych jest naprawdę spory wybór. Są przyjemne i bardzo tanie, dlatego warto spróbować, bo na tych produktach zdecydowanie można zaoszczędzić. Najczęściej kupowałam krem aloesowy. To nie są jakoś szczególnie bogate składy, ale biorąc pod uwagę cenę, opłaca się. Krem zawiera między innymi glicerynę, alkohol będący emolientem, proszek z liści aloesu, a także wyciąg z zielonej herbaty. Peelingi w saszetkach. Bardzo ładne i proste składy. Jeśli lubicie peelingi kawowe, warto spróbować. I serio, składy są minimalistyczne. To cały skład wersji z mango. Sól morska, kawa, zapach, olej jojoba. I to wszystko. Krem pielęgnacyjny. W tej kategorii tylko jeden produkt, ale za to jaki? Świetny, tłusty krem ochronny na łokcie, kolana czy dłonie. Malutki, w metalowej puszeczce. Nazwałabym go takim lepszym kremem Nivea. Zawiera oleje i masło shea. Dobrze utrzymuje się na skórze, dlatego szczególnie polecam nakładać go grubszą warstwę na problematyczne miejsca. Ma słodki i brzoskwiniowy zapach. Tym produktem chciałabym zakończyć dzisiejsze zestawienie. Bardzo się cieszę, że tak wiele z tych produktów znam, używałam i mogę je polecić. Powiedzcie mi proszę, czy używaliście któryś z tych produktów? Może chcecie zaproponować kolejną firmę do podobnego zestawienia? Dajcie znać w komentarzach. Dziś się z Wami żegnam, buziaki, pa!